Na kolanka same. I w dół. Podnosimy ręce w górę. I na bok. I ręce nam pomagają się podnieść. I wolno spadają. I siadamy bok. W górę. A teraz na drugi bok. I w górę. I na drugi boczek. I w górę. W górę, w górę. I na boczek siadamy. Na boczek, o. W górę rączki. W górę. I na drugi boczek. Na boczek. Tak. I w górę. Dobrze. Wstajemy. Na paluszki w górę. I w miejscu paluszek przy paluszku. I teraz jeden paluszek, jedna nóżka będzie odchodziła, druga ją goni. Proste plecki. Głowa do góry. Napięty. Rączki na dole. Chowamy kciuki. Chowamy kciuki. Troszeczkę odsuwamy od brzuszka. Troszkę od brzuszka, tak? Ale na dole. Na dole. Pierwsza pozycja. Rączki tak. O, jakaś muzyka się włączy. Do góry. Druga pozycja w bok. A idźcie do tyłu trochę, bo mamy mało miejsca. Jeszcze raz. Rączki przygotują się na dole. Chowamy kciuki, żeby ich nie było widać. Tak. Rączki w bok. Trochę bardziej wyprostowane. Puść paluszki luźno, nie ściskaj ich. Głowa prosto. I teraz tak jakbyśmy chcieli piórko spuścić na dół. Raz.